Cześć, witajcie na kanale Automatyzacja w Produkcji. Ja nazywam się Arkadiusz Pietrowiak, jestem C E O firmy Nixal. Dziś przed nami kolejny, już chyba ostatni odcinek grany wspólnie z grupą ASTAT przed nadchodzącymi Warsaw Industry Week na początku listopada w Warszawie. Moim ostatnim jednocześnie gościem w tej krótkiej serii jest Konrad. Cześć Konrad.
Cześć, witam.
Powiedz nam, kim jest Konrad?
Jestem product managerem w firmie ASTAT e, już od kilku lat. E, Mówiąc dość ogólnie, zajmuję się techniką pomiarową, czyli mówimy tu o e, liniowa i obrotowa technika pomiarowa. To tak pokrótce.
Dobra, powiedz coś więcej ludziom, którzy nie wiedzą, o czym mówisz. Liniowa i obrotowa technika pomiarowa, czyli...
Czyli możemy nawiązać tutaj w tym momencie właśnie do tego produktu, który mam na stole, e, czyli encoder. E, oczywiście większość pewnie naszych oglądających doskonale go zna. No i służy do, e, służy do pomiaru prędkości, pozycji e, i wielu innych czynników, jeśli chodzi o zakresie ruchu obrotowego. Natomiast poprzez to, że mamy różne jeszcze dodatkowe akcesoria oraz inne produkty w całej tej ofercie, mm, zajmujemy się też techniką linii pomiaru liniowego.
Mhm. Okej. Gdzie taką technikę pomiaru liniowego i obrotowego możemy spotkać?
Okej. No prawdę mówiąc, tych y, przykładów jest wiele. Jeżeli automatycy, no to tutaj chyba nie trzeba mówić, natomiast jeżeli mielibyśmy tak nawiązywać do takiego naszego, nie wiem, codziennego trybu życia, e, to, to fajnym przykładem są chociażby windy, czyli dźwigi osobowe. E, Nasz producent posiada systemy odwzorowania pozycji windy. Także tutaj winda chyba każdy miał okazję mieć z nią styczność i całkiem możliwe, że rzeczywiście e, system odwzorowania pozycji windy był zamontowany właśnie z naszego producenta firmy Kubler.
Kurczę, rozwiń trochę, co znaczy system odwzorowania pozycji windy?
System odwzorowania pozycji windy odpowiada za e, odpowiadanie, dawanie informacji do sterownika, na jakim poziomie jest winda. E, standardowo, standardowe wcześniejsze rozwiązania były to krańcówki, były to e, elektromagnesy, natomiast e, no, Kubler tutaj poprzez tą swoją, to swoje rozwiązanie na zasadzie taśmy e, oraz czujnika, e, on informuje już, na jakiej pozycji jest winda.
Z jaką dokładnością to się dzieje?
No prawdę mówiąc, e, dźwigi są dość wymagające, są normy, które określają, jak bardzo może mm, winda, czyli ta e, kabina e, od progu wejścia e, odstawać i tam faktycznie to są zaledwie może mm, centymetry. Tutaj musimy, e, musi ta dokładność być na wysokim poziomie. No i z obserwacji oraz e, informacji od e, klientów naprawdę tutaj jest ta dokładność na zachowana, zachowana i jest zadowalająca bardzo.
Windy to jedna kwestia, jak już wszystkich twoich poprzedników pytałem o najbardziej hardkorowe aplikacje. Jakie masz takie najciekawsze, jeżeli chodzi o pomiary?
Okej, jeśli chodzi o najciekawsze, może to nie będzie turbo ciekawy przykład, natomiast będzie to na pewno e, dość dynamiczna aplikacja, gdzie rzeczywiście na pozór prosta aplikacja, a jednak jednak wymagająca, e, a była to fabryka, e, wytwórnia papieru po prostu, gdzie mamy dw- dwie rolki i przewijany jest ten papier.
Mhm.
E, To, co jest tam największą trudnością, to zachowanie synchronizacji tych obu, e, obu rolek, tak żeby podczas przewijania nie doszło do sytuacji, że ten papier nam się zerwie, bo będziemy mieć zbyt duży naciąg lub zbyt duży zwis. I tutaj też, e, no to jest sytuacja, której nie chcemy, aby miała miejsce. No i tym utrudnieniem największym w tym wszystkim jest właśnie ta dynamika, czyli ta duża prędkość obrotowa, którą mają e, obie rolki, więc to jest taka faktycznie aplikacja, powiedzmy, dynamiczna, szybka, e, wymagająca dużej rozdzielczości. Natomiast jeżeli chodzi o inne, e, chociażby statyczne, powiedzmy statyczne, czyli takie wolniejsze, ale bardziej precyzyjne, e, to tutaj branża militarna, która w ostatnim czasie rzeczywiście dość prężnie i dynamicznie się rozwija. E, Mamy jednego ze swoich klientów, którym e, stosuje enkodery również w celownikach. No i to już tutaj faktycznie ta dokładność jest e, bardzo wymagająca, e, restrykcyjna, no bo jak wiemy, e, czasami milimetry albo dziesiętne czy setne milimetra przesunięcia na celowniku w efekcie, e, gdy mamy to, to tutaj jakieś narzędzie du- dalekosiężne, no to daje nam przesunięcia e, i neutralizacji celów e, nietrafionych o kilka, kilkadziesiąt, a może kilkaset metrów, więc to są takie aplikacje, które wymagają naprawdę dużej dokładności.
Mhm. Okej, a mm, masz jakieś takie przykłady zastosowań lub wręcz braku zastosowań, gdzie rozmawiałeś z kimś o zastosowaniu enkodera, takiego bądź innego, on go nie zastosował i to wygenerowało jakieś problemy? W sensie jakby, że dlaczego ten pomiar jest tak ważny? Masz jakieś takie case'y w swojej historii? Albo gdzie błędne dobranie enkodera spowodowało właśnie to, że aplikacja nie działała tak, jak powinna?
Okej, y, to zdarzają się takie sytuacje, natomiast ym, faktycznie są takie rodzaje aplikacji, które wymagają większego, większej wiedzy i znajomości.
Mhm.
E, przychodzi mi na myśl właśnie wykorzystanie naszego enkodera do pomiaru liniowego. I, i tego typu rozwiązaniem jest właśnie koło pomiarowe z ramieniem ruchomym, no i oczywiście enkoder. Enkoder, który jest mózgiem całego e, tego systemu. E, ramię pomiarowe, e, do którego montujemy enkoder. Tutaj dobór nie jest tak oczywisty i prosty, chociaż patrząc e, na nie wydaje się, że to prosta mechani- mec- prost- proste mechaniczne urządzenie. Tak, e, tutaj musimy wziąć pod uwagę mm, chociażby pozycję pomiaru, e, możliwość e, regulacji mm, docisku oraz zakres pracy tego elementu, który mierzymy, czy, czy, czy tutaj będzie dopuszczalny jakiś uciąg lub e, zwis.
Więc to jest sam dobór ramienia. Natomiast przechodząc dalej do tej jakby może kluczowej e, składanki tego całego zespołu, to koło pomiarowe. Jeśli chodzi o koło pomiarowe, no tutaj też mamy szeroki zakres możliwości doboru. Chodzi, jeśli chodzi o średnicę e, tego koła, również e, grubość krawędzi koła. No i to, co jest chyba najważniejsze w tym wszystkim, to materiał, z jakiego wykonana jest ta krawędź. Tutaj w zależności od materiału, z którym ma ten kontakt, to koło pomiarowe ma kontakt, dobieramy, czy to jest drewno, czy to jest szkło, czy to jest metal. To wszystko wpływa na to, jaki rodzaj tej, tej struktury dobieramy. I to jest bardzo istotne, no bo nie możemy doprowadzić do tego, aby był jakiś poślizg. W przypadku, gdy mamy poślizg, no to tracimy tą wiarygodność tego pomiaru, pomiar jest zniekształcony, no a tutaj tego chcemy uniknąć przede wszystkim.
Widzę, że przyprowadziłeś nam jakieś fanty. Jesteś mi w stanie powiedzieć, co to jest?
Tak, jest to jedna z nowości na ten rok w, w, w gamie produktów firmy Kubler, czyli enkoder inkrementalny programowalny. I tutaj oczywiście mamy do niego też programator. Na, na, na wyświetlaczu widzimy cztery pozycje, czyli cztery wartości, które możemy programować w tym enkoderze. Pierwszą z nich to jest oczywiście rozdzielczość. Kolejno mamy kierunek, kierunek zliczania, pozycja punktu referencyjnego, punktu Z oraz rodzaj sygna-, rodzaj sygnału wyjściowego, czy to jest T T L, czy to jest H T L. Tutaj mamy takie możliwości modyfikacji. Ten produkt wydaje mi się, że jest skierowany do takich klientów, którzy stosują kilka enkoderów i rzeczywiście mamy takie przypadki, gdzie w jednej maszynie montują z inną rozdzielczością, w drugiej jeszcze z inną rozdzielczością. Dotychczas musieli magazynować oba te produkty, dwa enkodery, dwa różne typy. Na ten moment mogą sobie stosować jeden. Mało tego, tą rozdzielczość mogą sobie na bieżąco dostosowywać i ustawiać, więc to jest duża, fajna funkcjonalność, którą dostaje klient. Prawdę mówiąc, na przestrzeni tych lat współpracy wielokrotnie mieliśmy zapytania na takie enkodery, więc teraz wychodzimy naprzeciw, tak, mamy enkodery programowalne. No i co więcej też dla takich klientów, którzy nie mają może takich potrzeb jak ci wcześniej wspomniani, e, mamy te enkodery na magazynie, e, więc jeżeli jest jakaś awaria i potrzebujemy tutaj pilnie jakoś pomóc, no to dobieramy, programujemy i prawdę mówiąc, e, jeśli chodzi o takie doraźną pomoc enkodera, to jesteśmy naprawdę tutaj w stanie no prawie w każde ramy się dostosować i, i coś zaproponować od ręki z terminem realizacji dwóch, trzech dni.
Super. Jaka jest rozdzielczość tego czegoś, co tu mamy na stole, tak z ciekawości?
Tak jak mówię, jest programowalna i tutaj mamy od jednego nawet do dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy i dziewięćdziesięciu dziewięciu impulsów na obrót. Także tutaj naprawdę ta rozdzielczość jest dosyć wysoka. Dotychczas było to w standardowych wersjach do trzydziestu sześciu tysięcy impulsów. No tutaj tą, którą teraz mamy, to już prawdę mówiąc jest już e, no, maksymalna chyba i, i w pełni wystarczająca do prawie wszystkich aplikacji.
Też mi się tak wydaje. To porozmawiajmy jeszcze o tym, jak widzisz przyszłość, bo to są bardzo precyzy-, precyzyjne urządzenia, e, o czym coś, coś tam nawet ja wiem. E, jak widzisz przyszłość? No bo jakby wszędzie A I i tak dalej. Czy takie właśnie dokładne pomiary, jakie zapewniają nam enkodery, czy to liniowe, czy to obrotowe, to jest bardziej przyszłość w erze cy-, cyfryzacji, czy może jakby znajdą się na to inne rozwiązania w przyszłości?
Ciężko powiedzieć. No, ja liczę głęboko, że, że znajdą jak najbardziej zastosowania. Poza tym no, producenci też już te produkty cały czas rozwijają, aby one nadążały za tą e, rewolucją, która, która nadchodzi, tym przemysłem cztery zero. I tutaj faktycznie też mamy produkty, które już e, są do tego powiedzmy przystosowane. Szybka transmisja danych jak Ethernet, e, czy powiedzmy I O-Link. Rzeczywiście tutaj te, em, te sytuacje, gdy powiedzmy, e, chcemy znać wartości w czasie rzeczywistym maszyny, e, i potrzebujemy tej szybkiej transmisji danych, no to, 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 to my po-, potra-, możemy to zapewnić, że rzeczywiście poprzez te interfejsy komunikacyjne, e, jesteśmy na bieżąco i w te ramy przemysłu cztery zero się wkomponujemy.
Będzie to rozwiązanie dostępne do obejrzenia w Warszawie?
Oczywiście, jak najbardziej. Będzie, e, stoisko, gdzie będzie znajdować się właśnie programator, e, enkodery, będzie każdy mógł samodzielnie sobie zaprogramować, przetestować, jak to działa. Mm, obsługa jest naprawdę prosta, ale, ale myślę, że fajnie będzie właśnie sobie przetestować, zobaczyć, e, z czym to się je. No i gorąco zapraszam w takim razie na przetestowanie.
No właśnie, ja też bardzo gorąco zapraszam. E, będziecie mogli sobie zobaczyć to rozwiązanie i nie tylko w Warszawie na początku listopada na Warsaw Industry Week. Będziecie mogli dopytać, pobawić się, zrobić z tym, co tam chcecie, poza tym, żeby nie zepsuć, nie? Bo jakby to wiadomo. E, także bardzo gorąco Was zapraszamy już niedługo na początku listopada. I tyle. Dziękuję Tobie i dziękuję Wam.
Bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.